Cześć! Opowiem dziś Tobie o związkach, relacjach i pracy oraz czy budujesz rzeczywistość na zasadzie uzupełniania siebie, czy też przedłużania siebie. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Chciałabym podkreślić, że wszystko, co daję Wam w materiałach na moim kanale YouTube, czy też na mojej stronie facebookowej, jest to pewnego rodzaju inspiracją. Możesz to wziąć lub nie musisz tego brać. Niektóre zasady będą korzystne dla Ciebie, a inne może nieadekwatne w tym etapie życia, na którym w tej chwili jesteś. Więc to jest ok. To Ty decydujesz. A więc generalnie jest tak, że Ty budujesz relacje, a relacje budują Twoje życie. Na samym początku proszę Cię, zastanów się nad tym, jak Tobie jest w ogóle w relacjach, czy potrafisz budować fajne związki, czy te związki wydają się Tobie być partnerskie, czy też raczej toksyczne. Rozważymy dziś budowanie relacji na dwóch pułapach. Pierwszy pułap to poziom przekonań, drugi pułap to poziom strategii. Poziom przekonań, czyli to, w co wierzymy i czujemy, to w jaki sposób one wpływają na nasze życie i relacje. Drugi pułap, bardziej strategiczny, czyli jaka mała rzecz, jakiś nawyk, taka życiowa, prosta i jasna strategia jest w stanie poprawić Tobie funkcjonowanie i zdecydowanie poprawić wszystkie relacje. Postaram się Tobie podpowiedzieć, jaka to mała strategia pozwoli podnieść Tobie wszystkie relacje, które budujesz. Rozpocznę od przekonań. A Ty sprawdź sobie, czy właśnie takie przekonanie masz w swojej głowie dziś. Przekonanie typu, e, aby być docenionym, kochanym, potrzebuję spełniać pewne warunki lub potrzebuję się dopasować, potrzebuję coś udowodnić. Czy Tobie takie przekonanie towarzyszy? Jeśli tak, to to właśnie przekonanie może kierować Twoimi wyborami i kształtować relacje, w jakie wchodzisz. Jednocześnie zauważ, że jeśli cały czas coś próbujesz udowodnić, zauważ, jak duże ograniczenia w środku, jak duże konflikty wewnętrzne w środku, w Twojej głowie i w Twoim sercu to tworzy.
Na przykład, jeśli czujesz, że z kimś absolutnie łączy cię więź na zasadzie bliźniaczych płomieni, taka więź metafizyczna, coś takiego, że naprawdę mocno wierzysz, że jesteście ze sobą połączeni, to nawet czy w takich relacjach warto jakby rezygnować z bycia sobą? Bo od razu w pewnym sensie to bycie, to bycie sobie przeznaczonym to też zakłada jakąś pracę, że ze sobą. To znaczy wyznaczenie, wyznaczenie sobie jakichś granic, jakichś ram. Co mam na myśli? Czyli czy ja muszę udawać kogoś innego niż jestem? Na poziomie przekonań warto sobie wypracować wiarę w to, że ja mogę być sobą absolutnie i nie muszę się podporządkowywać, a to, co ja muszę zrobić, to muszę wypracować uczciwą i transparentną komunikacją, ponieważ to, co tworzymy razem, wspólnie, to, co tworzy trwałość i siłę w związku, to jest transparentność, czyli szczerość, prawda odnośnie mnie i ciebie, odnośnie tej relacji oraz nazywania pewnych rzeczy. Daj znać, jak to widzisz i czy jest to dla ciebie zrozumiałe. Druga rzecz to jest pytanie, czy świat i rzeczywistość, którą budujesz, czyli związek, relacje, czy są one uzupełnieniem ciebie, czy przedłużeniem ciebie? Czy budujesz je na poziomie komplementarności, czy na poziomie synergii i symetrii? Co to znaczy? Komplementarność, czyli uzupełnienie, bycie drugą połową dla kogoś. Żyjemy w takim przekonaniu, że całe życie poszukujemy kogoś, kto będzie do nas pasował, na poziomie tak zwanej drugiej połowy jabłka. A co jeśli tych połówek jest więcej niż jedna? Zauważcie, że osoby, które spotykamy idąc przez życie, w pewien sposób czujemy z nimi chemię. Te osoby nas rozwijają, inspirują i tutaj warto wykształcić w sobie, że to ja jestem całym jabłkiem od początku życia. Ja jestem samowystarczalny. Ja jestem w pełni sobą. Mam poczucie pełnej wartości i jednocześnie przez to, że postrzegam rzeczywistość zewnętrzną jako pewną symetrię i synergię, przekonanie, że chcę płynąć z tą rzeczywistością, a nie uzupełnienie, że przez, przez to mam Poczucie z jednej strony wolności, a z drugiej strony poczucie bezpieczeństwa. Czyli jeszcze raz, podsumuję. Jeśli masz przekonanie, że jesteś połową jabłka, która szuka drugiej połowy jabłka, to cały czas poszukujesz z pozycji niedostatku, czyli nie czujesz się pełnowartościowy i musisz znaleźć drugą osobę, która cię wypełni. Zadaj sobie pytanie, czy to jest właściwe podejście. Czy z takim podejściem jesteś w stanie zbudować dojrzały partnerski związek? Czy raczej pewną toksyczność relacji? Dlaczego toksyczność? Ponieważ w tym samym momencie od drugiej osoby uzależniam swoje szczęście. A jeśli się uzależniasz, to już jest niezły fundament, by zbudować toksyczność relacji. Co za tym podąża? Wiara w to, że druga osoba jest dopełnieniem mnie, czyli mam wtedy większość, większą potrzebę kontrolowania siebie nawzajem. Ciekawostką jest to, że im bardziej siebie kontrolujemy, to w tym samym momencie tracimy poczucie wolności, jak i poczucie bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. Czyli jeszcze raz, połów-, połówka jabłka to większa potrzeba kontroli, mniejsze poczucie bezpieczeństwa i wolności. To tak jakby siebie nawzajem zamknąć w złotej klatce, czyli niby wszystko jest cudownie, ale de facto totalnie pozbawiamy się potencjału życia i przez to tracimy do siebie zaufanie, ponieważ, ponieważ bardziej siebie kontrolujemy, czyli to jest komplementarność. A co w drugą stronę? Synergia i symetria, czyli mam przekonanie, że jestem całym jabłkiem i druga osoba jest całym jabłkiem. Jeśli ja się rozwijam i druga osoba się ze mną rozwija, możemy wtedy iść wspólnie nawet przez całe życie. Jeśli ja się rozwijam, a druga osoba tego nie robi i tkwi w swoim ograniczonym świecie i przekonaniach, to po prostu czasem dobrze jest dojść do wniosku, że może nasze drogi już nie idą ze sobą wspólnie, może to jest dobry moment, by się rozstać, może to jest dobry moment, by nie walczyć, lecz dojść do pewnego porozumienia, co chcesz dalej i, i pójść swoimi ścieżkami. No dobrze. A co jeśli jestem całym jabłkiem i buduję rzeczywistość, która koresponduje ze mną?
Jeśli masz w sobie poczucie szczęścia, dobrze zbudowane poczucie wysokiej wartości i dajesz drugiej osobie to samo, tą przestrzeń, by była sobą, żeby miała to poczucie wolności, to paradoksalnie wtedy nie tylko rodzi się poczucie wolności, ale i poczucie bezpieczeństwa. Zastanów się zatem nad tym, czy budujesz rzeczywistość na zasadzie synergii i symetrii, czy też na zasadzie komplementarności. Czy zauważasz tę różnicę? Ja dziś dziękuję Tobie bardzo za to, że jesteś. Do usłyszenia. Ściskam.